Radio Kraków.
6 minut po trzeciej. Słuchają Państwo Radia Kraków. Środa, jak co tydzień w Radiostradzie. Właśnie w środę będzie o stylistyce, o pięknie w motoryzacji. O tej motoryzacji troszeczkę inaczej niż w sposób tradycyjny, więc zachęcam w szczególności te osoby, które cenią sobie to, jak samochody wyglądają, jak się prezentują, do słuchania nas. Dzisiaj razem ze mną w audycji jest Marek Handwerker. Dzień dobry, Marku.
Dzień dobry.
Ja nazywam się Fryderyk Zyska i tak jak już wspomniałem, słuchają Państwo programu Radiostrada. Marku, dzisiaj o samochodach elektrycznych, ale w taki niekonwencjonalny sposób o samochodach elektrycznych, ponieważ ta elektryfikacja wkracza już na grunt nie tylko takich miejskich wozów, ale i terenowych, i tych wozów takich dostawczych, które mają trochę większe wyzwania. Ja się bardzo cieszę, że jesteś dzisiaj ze mną, ponieważ ty jesteś najlepszym świadectwem tego, że ta elektryfikacja środków transportu może być interesująca dla ludzi, którzy no, cenią również i dalej chcieliby kultywować te tradycyjne źródła zasilania, bo ty jesteś związany ze sportami motorowymi.
Tak, ale ja chciałbym wrócić do twojego zaproszenia. Jak podałeś mi treść zaproszenia i tematy, o którym będziemy dzisiaj rozmawiać, kuknąłem natychmiast do internetu, popatrzyłem na zdjęcie samochodu, o którym będziemy dzisiaj rozmawiać. Pomyślałem, nie, to jest jakaś reklama, święta się zbliżają, Mikołaj, to jest jakaś zabawka, albo może jakaś firma produkująca klocki po prostu reklamuje swój najnowszy wyrób. No ale jak dokładnie przypatrzyłem się temu i przeczytałem o tym samochodzie, no to naprawdę doszedłem do wniosku, że ja już naprawdę nie wiem, o co w tym wszystkim chodzi. Jak to jest z tą stylistyką? To auto w ogóle nie przypomina samochodu. Wygląda jak rzeczywiście jak dziecinna zabawka. Jest no, takich kształtów, no powiedzmy sobie, no dziwnych jak dla mnie.
Żeby nie trzymać naszych słuchaczy w niepewności, o jaki wóz chodzi, to ja zapraszam do zajrzenia na stronę facebookową Radiostrady, gdzie umieszczona jest galeria. Tam znajdą Państwo dwa samochody. Pierwszy z nich to jest Tesla. I jak myślimy o marce Tesla, to raczej widzimy Roadstera, szybki, piękny, opływowe kształty. Zarówno Tesla Model 3 ostatni, czy X, no to one jednak to są wozy, które no nie są wozami elektrycznymi, które wprawiają w zakłopotanie, jak do tego wsiąść, jak się tym poruszać. Jednak wyglądają, ich bryła wygląda dosyć konwencjonalnie, a jednak mają źródło zasilania w postaci silników elektrycznych i ogromne baterie i ogromne możliwości dają. Te samochody przyspieszają świetnie.
I to zaskoczenie, które tobie towarzyszyło podczas oglądania po raz pierwszy zdjęć Tesli Cybertruck, bo o tym modelu mowa, również i mnie nie ominęło, bo czego innego oczekiwałem od Tesli, a tutaj zresztą cała grupa wszystkich zgromadzonych oglądających premierę była zaskoczona, bo ten samochód wygląda, jakby był wyciągnięty stylistycznie z lat 80. i tego, jak w latach 80. wyobrażano sobie w przyszłości samochody, jak będą wyglądać, czy pojazdy. No i teoretycznie pick-up, oczywiście zasilany silnikami elektrycznymi, ale wygląda tak, jakby projektanci tego wozu zakochali się w swoich ekierkach. Jest bardzo dużo ostrych krawędzi, nawet w ujęciu bocznym widać, że to jest praktycznie jeżdżąca piramida. Budzi sporo kontrowersji, które głównie skupiają się wokół tego, czy to jest naprawdę fajny samochód, czy może nie do końca. No ja również, widząc go podczas premiery, miałem takie odczucia, że troszeczkę czułem się oszukany.
To jest koncept, że to nigdy nie wejdzie do produkcji, nie?
Nie, no to było wiadomo, że oni go będą sprzedawać i zresztą już podczas tej premiery sprzedali, czy złożonych zostało 146 tysięcy ofert chęci zakupu. No, to jest taki chwyt reklamowy świetny, bo żeby złożyć ofertę zakupu czy wolę zakupu, wystarczyło wpłacić $100. No to powiedzmy, no to 400 zł to nie jest problem wpłacić, a później za 2 lata, kiedy ten wóz ma się pojawić, to równie dobrze w międzyczasie można zrezygnować.
Odebrać to. Ale wiesz, Fryderyku, ja pogrzebałem troszkę, okazuje się, że to nie jest nowość, że tak powiem, na rynku motoryzacyjnym.
Cieszę się. Tak, jesteś jednym z niewielu, którzy dostrzegają te podobieństwa.
Tak. Fryderyk zawsze potrafi człowieka jakoś zmobilizować do poszukiwań i znalazłem taki model BMW E65.
Bardzo dobrze.
Jest to samochód, który nigdy nie wszedł do produkcji.
Nie, również koncepcyjny i również odzwierciedla ten bardzo podobny.
Tak? To jest koncepcyjny. I on bardzo podobny jest do tego nowego.
Również był taki Citroen, który był w podobnej bryle był ukształtowany.
Tak, był.
Również była koncepcja Lamborghini Countach, która była przerobiona w taki geometryczny sposób i również wyglądała tak jak ta Tesla.
No wiesz, to tak wygląda, bo ty jesteś projektantem, dwukrotnym laureatem nadwozia do Mazdy, <laughs> więc i nie wiem, czy to rzeczywiście w koncepcji tego, bo to wygląda tak, jakby dziecko wzięło ekierkę, tak jak to mówisz, i narysowało samochodzik tam do tego.
Troszeczkę tak.
Natomiast wracając do elektrycznych samochodów, miałem przyjemność jeździć elektrycznym samochodem i to Teslą trójką.
Wiesz, jak wygląda specyfika prowadzenia.
To jest prowadzenie, to jest w ogóle coś, z czego my się nie wydostaniemy. Nie jesteśmy w stanie się z tego wycofać już.
Myślę, że musimy sprawdzić, jak to się będzie spisywać i na tej drodze jesteśmy właśnie.
Tak.
I z dnia na dzień pokazują się coraz nowsze modele, coraz więcej fabryk. No i ja sądzę, że wszyscy są zaangażowani i niedługo chyba będziemy wszyscy musieli się powoli przesiąść na te elektryki, bo warto spróbować, bo ktoś, kto nigdy nie jeździł elektrykiem, będzie zawsze kojarzy to z Meleksem, z wózkiem, którym jeździ się po Krakowie, wozi turystów, albo jeździ się na pole golfowe.
Wszyscy są zaangażowani. Warto przynajmniej spróbować. A jest zupełnie inaczej. To prowadzenie elektrycznego samochodu naprawdę może być przyjemne.
Oj, bardzo przyjemne, chociaż <laughs> jak widzisz, można nadwozie może zaskakiwać w niektórych przypadkach, bo trójka jest typowym samochodem.
Tak.
Jak wsiadłem do niego, to
A Cybertruck zupełnie w drugim kierunku idzie i myślę, że wrócimy, będziemy kontynuować tą reklamę, tą <laughs> rozmowę po krótkiej przerwie.
<laughs> po reklamie.
Przed przerwą wraz z Markiem Handwerkerem zaczęliśmy rozmowę dotyczącą samochodów elektrycznych, a konkretnie modelu Tesla Cybertruck. Dla przypomnienia, ja nazywam się Fryderyk Zyska i dzisiaj w Radiostradzie właśnie o stylistyce, o nowych pojazdach, o tym, w którym kierunku zmierza motoryzacja. Ja, Marku, chciałbym jeszcze zwrócić uwagę naszym słuchaczom na dwa ważne aspekty. Oczywiście mówiliśmy o tym, że ten wóz Tesla Cybertruck odrobinę wygląda tak, jakby go dziecko narysowało. Ja z tego punktu widzenia projektanta odrobinę jestem zawiedziony postawą Tesli, ponieważ wiem, jak powstają samochody, wiem, ile wkładu w poszczególne elementy należy włożyć, żeby ten wóz wyglądał dobrze. Mi osobiście ten wóz daje takie poczucie niedopracowania, w szczególności jeżeli chodzi o bryłę zewnętrzną. Ta stylistyka została, niby stara się być retro, ale jest taka dosyć toporna. Wnętrze również widzę sporo braków, tak? To jest samochód typu pick-up, tak? Ale pick-up, który ma się poruszać, który jest też takim połączeniem odrobinę SUV-a, więc w tym trudniejszym terenie również ma świetnie się spisywać. Brakuje mi elementów takich charakterystycznych dla wozów tego typu. Nie zostały uwzględnione zarówno w bryle zewnętrznej, jak i w środku pojazdu. Natomiast też nie jest tak, że widzę ten wóz tylko w czarnych, szarych barwach, bo widzę pozytywy, a pozytywy w takiej formie, że Tesla to jest marka, która słynie z tego, że jest odważna i przesuwa te granice projektowania i pojmowania pewnych aspektów, czy nawet grup wozów, w tym przypadku pick-upa, na inny poziom. Przesuwają te granice w taki sposób, żeby zmuszać duże koncerny, znacznie większe od nich, do tego, żeby zastanowiły się nad tym, czy ta bryła zawsze tego pick-upa musi wyglądać jak na przykład Ford 150, czy Hilux, czy inne, czy Ford Raptor, prawda? To są już bardzo hermetyczny rynek. Często, znaczy często, rzadko użytkownicy tych wozów zmieniają swoje przyzwyczajenia i zwykle kontynuują, kupują kolejne, nowsze wersje tego samego modelu, a tutaj widzimy, że pick-up może być inny, może być elektryczny, może też stylistycznie w innym kierunku pójść.
Ale czego mi brakuje, to to, co jeżeli Państwo zajrzą na stronę facebookową Radiostrady, to ten kolejny wóz, który jest umieszczony w galerii, to Audi Icon. Audi jest dużym koncernem, również zaprezentowany wóz elektryczny, co prawda stricte SUV, ale inna filozofia i można potraktować nawet koncepcję w taki sposób, że wygląda w sposób dopracowany i możliwy do wdrożenia, bo proszę zwrócić choćby uwagę na wykorzystane materiały, na dbałość o detale również we wnętrzu, jak i w bryle zewnętrznej tego Audi. I widać, gdzie leży ten mój problem w postrzeganiu i pojmowaniu Tesli Cybertruck jako ten wóz odrobinę niedopracowany. Czy ty też masz takie odczucia?
Ja się tak sekundkę wrócę do Tesli, bo Tesla w pierwszym moim wrażeniem wygląda, jakby to był samochód wojskowy.
Tak.
Prosty, pick-up.
On zresztą jest zrobiony ze specjalnego materiału, który ten sam koncern wykorzystuje.
No zobacz, samochody wojskowe nigdy nie są jakieś niesamowite.
Nie są wymyślne.
Tak?
Dokładnie, można by popatrzeć jak na Hummera.
Proste, to ma być prosty samochód, tak jest, na Hummera. Z tyłu klapa, do której można wozić, nie wiem, żołnierzy, można wozić kłady, no więc wygląda jak wojskowy samochód.
Tak. Teoretycznie tak.
Ale wracając do Audi, to ja tutaj chciałbym zwrócić uwagę, jeżeli będą Państwo mogli oglądać wnętrze tego samochodu, bo to wnętrze mnie przypomina kokpit samolotu, helikoptera, bo tak, o Audi, bo kierownica no, jest jak wolant taki, tam krótka taka, tak.
Mówisz o Audi? Dokładnie, ale w Tesli jest też taka. Dlatego je zestawiam razem, ponieważ chciałem, żeby ta zależność była widoczna, jak możliwe jest stworzyć wspaniały samochód dopracowany i jak Tesla zrobił.
Zauważę, że niektóre elementy właśnie z samolotów, bo to co ostatnio żeśmy oglądali, to co ostatnio żeśmy rozmawiali o tym, że na przykład nie ma przedniej szyby w ogóle w samochodzie McLarenie, więc pewne elementy z takich wojskowych, nie wiem, wojskowego projektowania samolot, właśnie tak, jakaś taka tendencja jest.
Tak. Tak, w McLarenie L2. Tak, można powiedzieć, że to helikopter, samolot właśnie.
A wiesz co, wracając do tych nowości, ja pamiętam, nie wiem czy pamiętam, jak pokazał się na rynku Ford Focus z tymi lampami na górze, oj, wszyscy krzyknęli, co to za dziwoląg.
Dokładnie.
A teraz popatrz, normalny, to tak, słuchaj, to próbowano tam, natychmiast wszyscy rzucili się do umieszczania świateł w tylnych słupkach, poszła jakaś tendencja.
Zupełnie normalne, to już nawet przebrzmiało, nikt tego nawet już przestali ludzie stosować w swoich koncepcjach, tak? Tak.
Ja mam taką nadzieję, że to są takie,
Po to są te wozy, dokładnie po to one powstają. Tak jak wspomniałem, Tesla chce popychać, zachęcać do innego myślenia o projektowaniu.
tak, właśnie te koncepcje. Niektóre elementy potem będą, tak.
I to jest dobre, natomiast w tym zestawieniu, jak duży koncern, ten naprawdę ogromny koncern, jakim jest Audi, jest w stanie stworzyć również samochód elektryczny, to ten poziom to jest przepaść. I nie chodzi nawet o to, że to jest amerykański sposób projektowania, a tutaj europejski w przypadku Audi, ale to po tym Audi widać, że materiały użyte, że ergonomia jest zupełnie inna. Te siedzenia w Tesli, one wydają się nie być przystosowane do poruszania samochodem typu pick-up, tak? Czy nawet w terenie. One nas nie utrzymają, mimo tych złudnych jakichś boczków i przetłoczeń w siedzisku. No, nie dają tego poczucia pewności i komfortu w poruszaniu się. Natomiast, no, tak jak wspomnieliśmy, że Określiłeś Tesla Cybertruck takim wozem pancernym. To jest to wóz pancerny, ponieważ te poszycie jest zrobione ze specjalnego aluminium w połączeniu z jakimś drugim, innym kosmicznym materiałem i ten kompozyt jest wykorzystywany w innej, no, siostrzanej firmie, która należy do Elona Muska.
I szyby podobno są pancerne.
Mowa o SpaceX i to jest firma, która wysyła w kosmos rakiety i cały asortyment, który tam lata dookoła naszej przestrzeni powietrznej czy kosmicznej, więc no to jest fajne, prawda, że mamy w swoim samochodzie zastosowany czy wykorzystany materiał, który jest również wykorzystywany do promów kosmicznych i rakiet i jest odporny nawet na strzał z pistoletu czy karabinu. Okej, to jest niezły chwyt reklamowy i marketingowy. Natomiast coś, co nie poszło na prezentacji, przeszklenia również są pancerne. I była zaprezentowana ta ich odporność z kulą stalową, która spada z całkiem sporej odległości i nic się nie dzieje. Natomiast już podczas samej prezentacji tej odporności zamontowanych w wozie, no dwukrotnie próbowano i dwukrotnie nie udało się. Szyba pękła. Elon Musk skwitował to w ten sposób, że no przynajmniej do środka nie wpadła. No.
Ale ja mam, nie zwróciłeś uwagi na to, że pick-up to jest typowy samochód amerykański.
<laughs> Tak, on jest charakterystyczny dla Stanów.
Czy ta nowa Tesla nie jest skierowana przede wszystkim do amerykańskiego odbiorcy? Bo w Europie tych pick-upów jest bardzo mało.
Myślę, że tak.
No.
No nie przyjmują, na pewno nie jest tak wielki rynek jak w Stanach, stąd też porównanie do tego modelu F-150, bo to jest jeden z no, najdłużej produkowanych, przeprojektowywanych modeli, jaki pojawia się właśnie na rynku amerykańskim i też może stąd tak duże zainteresowanie. Natomiast pod względem projektowym i użytkowym jest sporo rzeczy, które myślę przez te 2 lata, zanim ten model pojawi się w sprzedaży, bo taki okres czasu dzieli nas od tego momentu, kiedy pierwsze egzemplarze pojawią się na drodze, to zostanie, jeszcze będzie sporo zmian wprowadzonych. Ja myślę, że też warto wspomnieć, że co jest typowe dla Tesli, no to oczywiście źródło zasilania, elektryfikacja, ale też osiągi, jakie w stanie są dostarczyć te wozy, więc jest porównywany ten model Cybertruck z Porsche 911 i była na prezentacji, był element, jak oni na prostej no pokonuje Porsche ten pick-up. Tylko czy w pick-upie ta prędkość jest najistotniejsza? No chyba nie do końca. No ale myślę, że takie aspekty jak dostępność trzech wersji modelowych w zależności od rodzaju baterii, bo mamy Baterię, która da nam możliwość przejechania 400 km, druga w kolejności to jest 480 i ta największa to jest 800 km, więc tak.
800 już? To już jest naprawdę zasięg godny uwagi.
I te 800 km Tesla już udowodniła, że te dane, które są podawane, one raczej pokrywają się z rzeczywistością w zależności od tego, jak jesteśmy, jak wielki temperament mamy w prowadzeniu wozu. No ale załóżmy, że przy takim użytkowaniu wozu, jak został, do jakich celów został przewidziany, no to za 270 tysięcy mamy możliwość przejechania 800 km na jednym ładowaniu. Mało tego, jeżeli mamy na przykład skuter elektryczny, czy takiego quada, którego również Tesla zaprezentowała, który jest napędzany na prąd, to na tej w tylnej części również jest ładowarka i możemy go ładować podczas przewożenia, tak? Czyli mamy taką troszeczkę mobilną elektrownię również dostępną.
Jeszcze jedna zaleta tego elektrycznego samochodu. Możemy na każdym kole umieścić jeden silnik elektryczny. W związku z tym nie ma przekładni, nie ma przekładania, blokady dyfrów.
Nie.
Nie, po prostu każdy możemy sobie tak dowolnie, prawdopodobnie komputer to będzie ustalał tak.
No oczywiście, że tak.
W związku z powyższym to auto w terenie będzie się super sprawowało.
No i tego terenu mamy troszeczkę, czy tej natury mamy też troszeczkę we wnętrzu, bo jak wspomniałem, ono jest spartańskie i to jest typowe dla Tesli. Tylko ten ekran na środku również charakterystyczny dla producenta. Nie wiem, czy w takim wozie użytkowym to jest to, czego chcemy, prawda? No bo pick-up to jest coś, co nam się kojarzy, że mamy pełną torbę narzędzi, szpejów, wrócimy z tyłu, jesteśmy umorusani pyłami, brudem, bo wychodzimy z pracy, bo jesteśmy prawdziwymi chłopami, którzy <laughs> potrzebują pracować fizycznie i czerpią z tego przyjemność, więc potrzebują wsparcia w postaci wozu. Jakkolwiek on wygląda na solidny, no to to wnętrze już zaczyna być trochę takie, no ten ekran, nie wiem, czy to jest to, czego bym oczekiwał, może raczej tych tradycyjnych pokręteł. No ale z drugiej strony mamy też taką deskę rozdzielczą wykonaną z marmuru. No super, brakuje tylko umywalki, myślę, jeszcze i to by dopełniło idealnego obrazu tego wnętrza.
Ja sądzę, że też ze względu na to, że wszystkie elektryczne samochody mają całkiem inną deskę rozdzielczą. Ja jak wsiadłem do Tesli, to też pierwsze to patrzysz na, jak w telewizor, to nie masz zegarów, nie masz tego wszystkiego, ale
No tak. Układ. Nie, ale w Audi są te zegary trochę w bardziej tradycyjny sposób potraktowane.
tradycyjny. No zaświeca ci się taki ekran i to wszystko jest już na ekranie ci się wyświetla. To nie jest takie, że może sobie, jak jesteś przyzwyczajony do normalnego.
Ale umiejscowienie jest bardzo istotne. To, że w Tesli jest z boku, to jednak nie jest tak do końca ergonomicznie poprawne i to nie jest najlepsze rozwiązanie, jeżeli chodzi o wozy, które mają być kierowane.
Tak. Tak.
Oczywiście, jeżeli będą autonomiczne, to nie ma problemu, ale to może jest rozmowa na kolejną audycję. Musimy już kończyć, Marku, więc dziękujemy Państwu za wysłuchanie.
No szkoda, bo jeszcze tematów to nie miara.
Będziemy za tydzień się spotykamy, a dzisiaj gościli Państwo, czy byliśmy waszymi gospodarzami Marek Handwerker.
Tak. I Fryderyk Zyska.
Do usłyszenia.